No już się zmęczył, zmęczył.
Ale on samą masą jak idzie, to wie pan, to...
No ja wiem, sama masa wystarczy, żeby na żyłkę zerwać.
Nie.
Bo on szarpnie łbem i tyle. Bo jak on tu pod brzegiem będzie, to zacznie się szamoczeć.
Tak.
I jedno szarpnięcie będzie po rybie.
Żeby chociaż tego powietrza trochę złyknął, to on już będzie...
Tylko żeby się nie szarpał, jak łagodny to już to, żeby on też łagodniał tylko. Jak on się zacznie szarpać, to on zerwie tu żyłkę. Bo on na tej głębszej wodzie to tam spokojnie idzie, a pod brzegiem to się zacznie szarpać. Tylko że będzie na tyle zmęczony, że nie będzie miał siły się szarpać.
No, to zawsze bujnąć to się zawsze bujnie, wiesz.
No też tak jest, nie? Jak się bujnie, to
Ludzi siły, ale zawsze.
nie wiem.
No już idzie to było.
No może. Zrób zdjęcie, jak go wyjmiemy, to mi prześlesz później.
Tak, tak.
Jest. Tak.
Tak jak mówiłem.
No, takich 7 kilo może nie.
7,2 może.
Nie? Może nie.
A, wejdzie do podbierania. Wejdź.
Jak się go wyjmie, to wejdzie. No, bo już mi tak jeden właśnie poszedł przy podbieraniu.
No jak pójdzie, to pójdzie.
No tak pójdzie i tak pójdzie, no.
I tak pójdzie do wody.
I tak pójdzie i tak, no ale lepiej warto by go było wyjąć.
Satysfakcja wyjęcia, zrobienia zdjęcia.
Zdjęcie chociaż sobie zrobić, nie?
Tak. No ładny jest.
Podczepił się normalnie, to wziął normalnie chyba <laughs> za pysk.
Silny jest.
Tak, tak, on jest
No. Myślałem, że podczepiony i dlatego tak idzie ciężko.
No widzisz, i można.
Zmęczony.
tak.
Nie odbijał. Niżej wędki.
On sam.
No, już można próbować.
Nie, jeszcze, gdzie?
Nie, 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 jeszcze nie.
Gdzie on nawet
Ja nie będę go łapał.
teraz?
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, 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 nie.
Włącz. Jeszcze nie, jeszcze trochę.
Jeszcze nie, ja muszę powietrze złapać.
Tak.
No jeszcze. O.
A on zahaczony jest od góry. Nie za pyskiem.
Tak?
Za pysk.
Tak, nie.
Jest.
Za pysk w pysku.
Tak, od
Nie.
Przy pysku, no.
góry. No.
Jest za głową.
Podhaczony. No już go, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, no. Nie, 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 jeszcze.
A ja nie łapię.
Za głowę albo za nos, nie? Chyba mu weszło.
Tak, tu od góry jest zahaczony.
No, podhaczony.
Dlatego tak ciągnie ciężko. Normalnie by już wyszło. Podhaczony.
No ale jest kawałek.
No dobra, to ja zaraz przykręcę tylko ten.
Tak, spokojnie, już można go przytrzymać delikatnie.
Tak, bo on zmęczony już.
Już.
Tylko nie...
Nie, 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 za głową, głową, głową.
Nie, nie, nie biorę, nie biorę, nie biorę, nie biorę.
Głową. Tak, nie wyjmuję go panu do góry od razu.
Spokojnie.
Niech pan przy... Ten, chociaż nie mieści się.
Nie, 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 niech pan nie ja sobie go wezmę spokojnie.
On zdjęcia będzie miał.
Tak.
Mama, do 8, 8 albo...
Odejdź, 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 odejdź. No to tak jak
O tak,
Nie mam wagi.
mówiłem, między 5 a 8 kilo.
więcej, więcej.
Nie mam wagi.
No.
No, to gratulacje.
Ale zrobi mi pan zdjęcie?
Zrobimy, zrobimy.
Robicie? To zaraz dam telefon tylko, dobra? Trzymaj to pan.
Dobra.
Weź tam, Roberto.
Może pan podnieść nogę? <laughs>
A, przepraszam.
Szkoda, że wagi nie ma i miarki.
Nie mam, też nie mam.
<laughs>
Ja też nie mam wagi.
Da pan telefon.
A nie, mam miarkę. Mam miarkę, mam.
Miarka jest, ale wagi nie ma.
Dobra. To ja.
To co, zrobi mi pan
No, dzięki za podwyjazd.